This is your home now.
Ach, Crimson Peak, czemu musiałeś być takim rozczarowaniem? Wiecie, idea tych moich specjalnych filmów na Halloween jest dość prosta. To mają być rekomendacje, rzeczy, które chcę wam polecić na halloweenowy wieczór. 2 lata temu były to filmy Hellraiser, rok temu horrory Hammera, no a w tym roku mamy Wolną Amerykankę i już postanowiłem sobie nagiąć trochę reguły ze Shrine, które polecam raczej jako ciekawostkę, ale prawdziwy zgryz mam teraz, no bo planowałem wam tutaj pozachwycać się nowym filmem Guillermo del Toro, ale nie mogę. No bo Crimson Peak nie jest może produkcją złą, nie zrozumcie mnie źle, ale ma pewne wady, które strasznie mi psuły seans. Co więcej, akurat jeśli komukolwiek miałbym zlecić zrobienie porządnego gotyckiego horroru, to po tym jak Tim Burton osunął się w przeciętność, zostałby mi właśnie reżyser Labiryntu Fauna, który na klimatycznych horrorach zna się przecież jak mało kto. Bowiem Crimson Peak to miał być horror. Jednak nie taki horror, do jakiego jesteście przyzwyczajeni przez hollywoodzkich twórców, ale taki, do jakiego być może jesteście przyzwyczajeni, śledząc mój kanał. Nowa produkcja Del Toro miała bowiem nawiązywać do klasyków gotyckiego horroru, czyli tych wszystkich klimatycznych, lekko przedramatyzowanych produkcji spopularyzowanych przede wszystkim przez Włochów i Anglików w okolicach lat 60. No i oczywiście Rogera Cormana i Vincenta Price'a, gdy ten pierwszy miał swego czasu fazę na ekranizowanie twórczości Edgara Allana Poe. No znacie te klimaty, nieszczęśliwy romans, stare zamczysko, tajemnicza posiadłość, nad którą ciąży klątwa, dramaty, cierpienie, nieczyste siły przywoływane przez równie nieczyste serca i tak dalej. I Crimson Peak oczywiście wpisuje się w to wszystko. Mamy dość pokręconą historię miłosną, dramat i cierpienie w tle, do tego nawiedzoną posiadłość skrywającą mroczny sekret. No, podręcznikowy gotycki horror. Problem w tym, że nie wiem, chyba ktoś się wpieprzył Del Toro w jego wizję, no bo nie wierzę, by ten twórca esteta, który zawsze dokładnie wie, co chce osiągnąć, zrobił tak niespójny stylistycznie film. Bowiem mamy bezbłędnie wykonaną scenografię, klimatyczną muzykę, odpowiednio teatralną grę aktorów, wszystko jak w zegarku, gdy nagle całą świetnie budowaną atmosferę starego, trącącego myszką horroru, która zawsze mnie kupuje w całości, burzy a to pojawienie się okropnie, fatalnie wyglądających duchów CGI, które pasują tutaj estetycznie jak pięść do nosa i usilnie próbują nas wystraszyć, oczywiście bez skutków, wzbudzając raczej śmieszność, a to jakieś jumpscary, których bym oczekiwał raczej po, nie wiem, slasherach albo jakichś współczesnych horrorach, a to jakieś krwawe sceny, które też biorą z zaskoczenia. Znaczy, nie no, Hammer oczywiście różowej cieczy nie żałował, ale nie przyszłoby mi do głowy, że będę oglądał całkiem szczegółowo pokazywane rozbijanie głowy o umywalkę niczym w jakiejś pile albo czymś.
No i to strasznie zbija z tropu, kiedy wczuwasz się w atmosferę gotyckiego horroru, wędrując razem z bohaterką po tej tajemniczej posiadłości, a tu nagle wyskakuje głupio wyglądający duch z szafy i próbuje cię straszyć, robiąc uuu, spooky. Mam teorię, że to studio po prostu kazało dorzucić reżyserowi te rzeczy do filmu, żeby ci wszyscy widzowie, którzy nie mają ołtarzyka ku czci Vincenta Price'a w domu, nie umarli z nudów, nieprzyzwyczajeni do filmów z tego gatunku. No ale tym sposobem film stoi estetycznie w takim rozkroku i nie spodoba się de facto nikomu. Znaczy nie, no na pewno komuś się tam spodoba, ale ja to widzę tak, że ani nie jest to na tyle klasyczny gotycki horror, by robił za taką podróż w czasie dla fanów, ani to na tyle, cóż, horror, by ktokolwiek inny miał się tutaj czegokolwiek przestraszyć. Cała reszta filmu to, cóż, naprawdę w miarę dobra robota. Mam zastrzeżenia trochę do skali tej historii, znaczy jestem jednak przyzwyczajony, że w tego typu filmach za wszystkim stoi jakaś stuletnia klątwa albo coś w tym guście, a w tym filmie okazuje się, że przyczyna jest dość przyziemna, ale jednocześnie naprawdę kupuję te postacie, jakie tutaj napisano, kupuję to, jak świetnie zostały zagrane przez naprawdę doborowych aktorów, kupuję ten cały dziwaczny trójkącik miłosny i zasadniczo wszystko, co nie wiąże się z duchami, straszeniem i tak dalej. I to wszystko jest naprawdę satysfakcjonujące. Problem w tym, że gotycki horror to w dużej części właśnie atmosfera. Z niej się biorą emocje, z emocji dramat, a jak mamy dramat, no to jesteśmy zaangażowani. Tutaj trochę się to sypie już na pierwszym etapie, przez co reszta jest, jak to mawiają Anglosasi, hit or miss. Zatem jeśli jesteście fanami gotyckich horrorów, spodobało wam się na przykład Let Me In, albo skandynawski oryginał, albo na przykład Kobieta w czerni, albo w ogóle przepadacie za klasykami Cormana, wytwórni Hammer i tak dalej, no to śmiało idźcie do kina. To nie będzie to, ale znajdziecie tu coś dla siebie. Cała reszta z was, cóż, śmiało możecie sobie ten film odpuścić i mówię to z bólem, bo wiele sobie po tym obrazie obiecywałem. Może gdy rozczarowanie trochę mi się ulotni, to spojrzę nań przychylniej, ale na dzień dzisiejszy jest mi po prostu przykro, że zabrakło konsekwencji, nie wnikając oczywiście, czyja to ostatecznie wina. Tyle na dziś, no i trzymajcie się, do zobaczenia.
I think she's the right choice.
You have to trust me.